Znajdujemy się w średniowiecznym obiekcie szpitaliku Świętego Ducha Fundacji Królewskiej Świętej Jadwigi, która w 1395 roku na prośbę rajców miejskich ufundowała szpital, miejsce pobytu dla osób potrzebujących, chorych, cierpiących, samotnych. Na tym miejscu znajdował się prawdopodobnie obiekt drewniany w połowie XV wieku, natomiast wybudowano obecny, w którym się znajdujemy. Jest to obiekt unikatowy w skali południowej Polski, a być może i w skali całego kraju, ponieważ pozostaje w tej niezmienionej substancji budowlanej do tego czasu. Szpital ten, ufundowany przez świętą królową Jadwigę, był niezwykle bogato uposażony. To nie tylko dobra ziemskie tutaj bieckie, ale również i miejscowości pobliskich, z Krygu, z Libuszy. Aż do XIX wieku również wielki wkład mieli fundatorzy, darczyńcy różni, zarówno ze strony kościelnej, jak i świeckiej. W 1950 roku został on upaństwowiony. Budynek został wykorzystany na internat dla młodzieży uczącej się w Bieczu i do 1980 roku w tej formie pozostawał. Z chwilą wybudowania nowego internatu obiekt został opuszczony, zaniedbany i aktualnie, tak jak widzimy, popadł w całkowitą ruinę.
W 1992 roku ordynariuszem nowej diecezji rzeszowskiej został biskup Kazimierz Górny, który z Krakowa przywiózł kult świętej Jadwigi Wawelskiej. On też był inspiratorem ratowania tego bardzo cennego obiektu. Dlatego też w roku kanonizacji świętej Jadwigi w 1997 roku postanowiono utworzyć w Bieczu okręg Caritas, którego dyrektorem na skali diecezjalnej był ksiądz Stanisław Słowik, i rozpocząć próbę podjęcia restauracji obecnego budynku. Została powołana do tego celu w 2000 roku fundacja, na czele której stoi ksiądz biskup ordynariusz, w skład którego wchodzą kapłani i osoby świeckie, a którego prezesem jest zawsze każdorazowy proboszcz prepozyt biecki. W roku 2001 rozpoczęliśmy starania o wykonanie planów. One zostały uwieńczone powodzeniem w roku następnym i od tej chwili przygotowaliśmy się już do prowadzenia prac budowlanych.
Przystąpiliśmy w oparciu o dokumentację przede wszystkim architektoniczną, a następnie i konserwacyjną, a następnie przekładając to na inżynierską stronę do zabezpieczenia obiektu przed dalszą dewastacją. Obecnie wykonano roboty dość spore, mianowicie usunięto 130 metrów sześciennych gruzu, ziemi i tak dalej z piwnic, które w tej chwili są w okazałym stanie, podstemplowane. Wykonaliśmy główny fundament, który będzie częścią nośną pod wszystkie stropy od poziomu 0 poprzez dwa następne. I w tej chwili odkrywamy dalsze części, żeby dopasować do zarówno konserwatorskich zaleceń, jak i architektonicznych.
Chcemy po odbudowaniu, aby on spełniał taką samą rolę, jakie spełniał u samego początku. To znaczy był to szpital dla ubogich, tam przebywali chorzy, biedni, którzy nie mieli odpowiednich warunków w własnych, powiedzmy, domach. Także prapradziadowie nasi takimi chorymi się opiekowali. I też chcemy do tego powrócić, bo mimo że minęło 600 lat, nadal współcześnie dzisiaj też są chorzy, biedni, którzy potrzebują takiej pomocy. Do 1945 roku taką rolę ten szpital spełnia. Ja rozmawiałem z ludźmi tu właśnie, pokolenie moich dziadków, pradziadków, gdzie w 1945 roku po wyzwoleniu jeszcze odwiedzano chorych, którzy tam przebywali z samego miasta i okolicznych wiosek.
Budynek, w którym się znajdujemy, po, jak myślimy, szczęśliwym zakończeniu restauracji, będzie służył osobom potrzebującym, chorym, cierpiącym, zgodnie z myślą świętej królowej Jadwigi. Będzie to dom dziennego pobytu, w którym będzie przebywać około 35 osób na zajęciach terapeutycznych. Nie będzie to dom całodobowy, ponieważ nie ma takich warunków. Obiekt ten będzie posiadał trzy kondygnacje. Będzie tutaj w środku również kaplica, będzie też i winda, którą będą mogli swobodnie przemieszczać się osoby starsze i chore. I ten budynek również będzie posiadał salę historyczną w piwnicach, bardzo pięknych, średniowiecznych piwnicach tutejszego obiektu.
Po odrestaurowaniu myślimy i wierzymy mocno w to, że on się stanie atrakcją turystyczną. Fundatorem jest królowa Jadwiga. Teraz nie ma co pokazać, bo są ruiny. A Biecz jako miasto, które ma się czym poszczycić, bo po poprzednich pokoleniach zostały po prostu te 70% zabytków, to są zabytki sztuki sakralnej. To jest fara nasza, to jest ratusz, no i dołączyłby do tego odrestaurowany szpital imienia Królowej Jadwigi.
Obiekt, w którym znajdujemy się, związany był nierozerwalnie z kościołem Świętego Ducha, znajdującym się obok budynku, w którym urzędował prepozyt, który sprawował opiekę duchową nad tutaj mieszkańcami. Poza tym ten obiekt spełniał funkcje również i sakramentalne. W końcu XIX wieku został rozebrany, a wcześniej decyzją zaborcy został zlikwidowany. Wokół placu, budynku, kościoła dokonywane były pochówki osób zmarłych i również, tak myślimy teraz w związku z prowadzonymi pracami, odkrywamy jak gdyby szczątki, krypty, a w niej nawet i ludzkie szczątki, które zostały tutaj kiedyś pochowane wewnątrz. Z pewnością budynek ten kryje jeszcze wiele różnych ciekawostek.
Jadwiga jako królowa mająca zostać królową Polski przybyła do nas z Węgier. Dlatego przejeżdżała przez Biecz i tutaj był jej pierwszy postój, pierwsze zatrzymanie się. Urzeczona tym miastem, urzeczona okolicą, przebywała w nim wielokrotnie. Wielokrotnie. I dlatego też, gdy rajcowie miejscy zaproponowali stworzenie obiektu dla pomocy, ona jako słynąca z dobroczynności, z jakiejś wielkiej, wielkiej czułości dla biednych, chętnie się zgodziła, uposażyła ten szpital, który później został potwierdzony przez pozostałych władców Polski. W związku z tym obiektem, w związku z zamysłem księdza biskupa ordynariusza, który widzi w tym miejscu centrum kultu świętej Jadwigi dla diecezji rzeszowskiej, w naszej kolegiacie bieckiej zaprowadzona została nowenna ku czci świętej Jadwigi Królowej, która jest odprawiana każdego ósmego dnia miesiąca. Pierwszą nowennę odprawił ksiądz biskup Edward Białogłowski 8 czerwca 2002 roku i od tego czasu każdego miesiąca modlitwa ta gromadzi w naszej świątyni bardzo dużo wiernych. Mamy nadzieję, że przy pomocy osób życzliwych, instytucji uda nam się odrestaurować ten jedyny zachowany średniowieczny królewski szpital Świętego Ducha, obecnie nazywany Świętej Jadwigi.